Zanim zaczniemy filmik, to byłbym wdzięczny za zostawienie subskrypcji na kanale oraz jeżeli cały materiał przypadnie do gustu, to również prosiłbym o łapkę w górę. Dzięki! Siema wszystkim, z tej strony cwaniak, dzisiaj kolejny odcinek z gry Gunball 2 Emperor Revenge, w którym będziemy kontynuować naszą wyprawę po naszych wyspach, aby dotrzeć do Kinga Emperora, którego no na pewno teraz bym nie był w stanie pokonać. Postanowiłem, że polecimy sobie teraz tutaj w lewą stronę, tutaj do tego miejsca, żeby zdobyć jakieś tam pieniądze, żeby zdobyć jakiegoś expa. Potem, czy ja coś mam nowego? Nie, nowego niczego nie mam, mam rakiety i miny cały czas. O kurczę, ja tu potrzebuję zdecydowanie więcej pieniędzy w takim razie, jak tak patrzę. My ogólnie jesteśmy pod jakąś, jeżeli dobrze ogarniam, pod wodą. I jeżeli na czas nie zdobędziemy tych, znaczy jeżeli nie pokonamy, to będziemy mieli naprawdę wielkie problemy. Nie wiem, czy ja potrzebuję po prostu lepszą broń, coś, co byłoby szybsze, coś, co byłoby w stanie, nie wiem, naprowadzać tych ziomeczków damage, ewentualnie może ja potrzebuję jakieś defensywne rzeczy typu życie, typu armor, czy coś w tym stylu, bo na razie, no tutaj się robi naprawdę no nie, jest źle, jest źle, jest źle. Owszem, zdobędę sobie tutaj dużo pieniędzy, ale level failed. Mam nadzieję, że jak jest level failed, to dostaję tak trzech pieniądze. Nie! Uuu, no to teraz się troszeczkę. Powiem wam tak. Blaster. 3000. Wciąż za małe, żebym trzymał te dwie rzeczy. Mine Layer. On nie jest tak dobry, jak mi się wydawało. Nie, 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 nie w ten sposób, tak. Flamethrower. To będzie pewnie na strasznie blisko. Smart Rocket, to są pewnie naprowadzające rakiety. 6000. To mógł zrobić 3,5 tysiąca. A, this tak, to sprzedać sobie, wziąć sobie blastera. To leci na tył, to leci naprzód. Wydaje mi się, że będziemy w ten sposób jakoś ustawieni z tym levelem. Mam się taką nadzieję. Zobaczmy, jak ten blaster w ogóle działa. Okej. Jest różnica z damage'em, jest różnica z fire rate'em. Powinno być tam zdecydowanie łatwiej teraz to wszystko pokonać. Tym bardziej, że oni sami z blasterów do nas biją. Znaczy oni biją, jedni biją z blasterów, drudzy biją z czegoś niebieskiego. Co nie wiem, czym jest. Ale na pewno jest jeden problem. Czy mogę robić sobie pauzę? Czy mogę robić sobie pauzę? Jezus Maria, ta gra zaczęła tak głośno bić, jak dodałem ten blaster. Mam nadzieję, że dobrą tą. Mam nadzieję, że... Aha. Że dobrą rzecz ściszyłem. Nie czuję różnicy, nie czuję różnicy, ale spokojnie, spokojnie, jakoś to przeżyjemy, jakoś przeżyjemy. Kurczę, tylko naprawdę teraz mnie zaintrygowały te smart rakiety. Smart Rockets, o, po prostu w ten sposób, żeby powiedzieć dwie rzeczy po angielsku, bo No, na 99% chodzi o to, że będą same się naprowadzać. Więc byłoby to coś spoko. Coś, co by mi się naprawdę przydało, bo nie musiałbym się aż tak bardzo martwić o to, aby trafić przeciwników, tylko po prostu bym poleciał sobie w jakiś tam, na przykład, nie wiem, bym sobie po prostu latał gdziekolwiek i cały strzelał z tego. Tym bardziej, że ja mogę zrobić sobie tego przynajmniej dwie sztuki, tak? Bo na razie owszem mam te wsysacze na bokach. Ale jak potem w przyszłości zrobię sobie coś mocniejszego, jakiś mocniejszy wsysacz, to będę mógł dodać sobie jeszcze jedną po prostu rzecz do tego wszystkiego. Boże, jak tego jest dużo, tych małych gówinek. A mi się chce znowu kichać, ale wytrzymam. Zamknę oko, nie wiem, jakim cudem to zawsze pomaga. Jakoś się utrzymam i przeżyję to kichnięcie. Pyk, pyk. Dajcie, teraz tak. Bo tak na jakoś Aimera, że wiecie, tylko klikam, co nie trzymam przycisku, tylko klikam, pyk, pyk, pyk. Jeszcze ktoś? No oczywiście, że nie, bo jesteście słabi, jesteście dla mnie za słabi, za słabymi przeciwnikami, jesteście sabotaże. Czy chodzi o to, że to są jakby kamikadze? I mam się ich bać? Chyba tak, chyba o to chodzi, że oni tutaj będą chcieli do mnie podjechać i po prostu się eksplodować. Okej, okej. Ale to znaczy, że jestem w stanie po prostu wygrać level nawet po prostu poprzez wepchnięcie się moich przeciwników, więc no, szukajmy jakichś pozytywów, tak? Po prostu mi ułatwiają cały ten zapyziały level. Pytanie tylko, co będzie w tym kolejnym levelu, bo tam jest ten jakby, ja to nazwałem tymi mini bossami. Te big balls i tak dalej, tam są. Więc tam może być już, tak powiem, ciężej. O, poczekajcie, wytrę sobie nosek, podrapię się i o, i możemy kontynuować naszą przygodę. O, ktoś jeszcze? Okej, tu jeszcze jeden, a nawet paru patałachów jeszcze chciało się pojawić. Dobra, dziękuję, pieniądze są na naszym koncie. Szkoda, że żaden level nie został zdobyty. Zrobiłem achievementa jako maniac. Shop. To naprawdę są drogie rzeczy, to naprawdę są drogie rzeczy, ale Hals? Prawie mógłbym sobie kupić piłeczkę. A mógł sprzedać? Nie, nie mogę go sprzedać, szkoda. Bo bym to wziął, miałbym wtedy extra armor, ale Big ballsy, Commander, zobaczymy, co się wydarzy. Pamiętajcie, jeżeli zrobimy ten level, to będę musiał pamiętać o tym, aby po prostu wydać na większy armor. Zrobię jeszcze level, więc też będę mógł sobie zrobić jakieś tam upgrade'y, o ile właśnie, o ile to wszystko przeżyję, bo pamiętajmy, że tutaj ta gra działa na zasadzie przegrałeś, nic nie dostajesz, co w sumie mnie troszeczkę smuci, bo ponieważ tak to w momencie, kiedy przegrywamy, nie ma żadnego progresu, nawet jeżeli to była śmierć przy ostatnim typie. Dawać pyk, o kurde, double damage, lecimy. Dawaj.
Dawaj, dawaj, te rakietki, żeby się wystrzeliły. O kurde, ale freeze. New freezer, dawaj. No oni z tymi młotami to mogą. Nawet podejść nie dadzą rady, oni są już zniszczeni, tak? Coś jeszcze? Bo widzę, że jeszcze mamy progres do zrobienia. Tak jest, tutaj, tu. Big Bossy jeszcze może jakieś są gdzieś ukryte po prostu i ich nie widzę. Czy tylko te młoty? Chyba tylko te młoty się już tam tutaj pojawiają. Pyk. Słuchajcie, ogólnie ja wydałem 3000 chyba na blastera. Ja bym to tym level miał chyba się z 3000, z kolejne. Znaczy ogólnie miałbym po tym levelu ogólny kolejny 1000, znaczy 3000. Więc jakbym wszedł w shop, do blastera, to muszę kupić Smart Rockets. Ale jeszcze nie robię, jeszcze nie robię, jeszcze poczekamy. A skillsy trzeba rozdać. Armor mogę zwiększyć. Energy skill. Są skille, potem tutaj też są skille, skille. To jest aura. To jest battery skill, battery skill. Wszystkie są już problem skille, czyli ja chcę te bazowe rzeczy po prostu pozwiększać, nie wiem. Nie rajcuje mnie zabawa ze skillami w momencie, kiedy możemy tylko jednego użyć. Mogę z tego Hulsa kupić, żeby mieć większy armor, ale jestem jeszcze dobrej myśli. W ogóle czemu to jest teraz na żółto? Czemu to nie mogę jakby tego kliknąć, coś z tym zrobić? Zrobimy sobie ten level. Owszem, mało nam da, ale chcę mieć pewność, że zdobędę jak najwięcej możliwego expa, jak najwięcej możliwych pieniędzy z tych wszystkich leveli, żeby potem nie było, że na przykład będę na tym levelu z finałowym bossem i będę miał czegoś za mało. Więc najpierw chcę się upewnić, może też achievementy coś dają, w sensie potem będą jakieś achievementy, które dają na przykład, nie wiem, statystyki, tego nie wiem. W ogóle jeszcze ani razu tych achievementów nie sprawdziłem, a potem ten level nie jest zbyt problematyczny, a pieniędzy, jak słychać, jest dużo. Expa też dużo, ponieważ każdy z nich daje nam go po 10, więc sobie tutaj sporo zarobiłem. Uwaga, zaraz, przekonamy się ile? 1500 golda to nie jest tak słabo, prawda? A tym bardziej, że ja mogę teraz wejść sobie do shopu, Rocket Tube'a sprzedać i wziąć sobie Smart Rocketsy, które, tak jak mówię, najprawdopodobniej będą samo naprowadzać. Teraz tak, pójdę tędy. Pójdziemy tutaj, pójdę sobie tą ścieżką i do tego bossa tutaj, chociaż w sumie tu też jest boss, więc będzie mi za niecałe 2-3 levele bossa. Okej, Smart Rocketsy. Czy to jest tak mówiłem? Tak jest. Smart Rocketsy naprowadzają sami przeciwnika. Owszem, widać, że one tam troszeczkę za szybko wylatują, czy coś w tym stylu i mogą nie trafić naszego przeciwnika. No ale chyba one latają jakoś tak dłużej, nawet jak wylecą poza tą granicę, to one tak się zawracają, coś w tym stylu. Nie wiem. Nie wiem, czy jak walną ścianę, to się rozwalają. W każdym razie jest jeden wielki syf, a ja mam jedną wielką farmę pieniędzy w tym levelu z moim aktualnym ustawieniem, tak? Pyk, ciach. Tak jest, ratujcie mnie rakiety, ratujcie mnie blasterem. Wszystko, co to jest możliwe. O, pieniążki to jest z dołu musiałem zebrać, tu gdzieś z lewej. O, pięknie, tak moje skarbeńki wciągają pieniążki. Ile? 1600 golda z tego levelu, czyli mógłbym wziąć sobie teraz staw w końcu i go może pozmieniać. <coughs> Będę mógł zobaczyć, co jeszcze było, jakie tutaj bariery. Small thruster to increase ball speed. Small robot to tap bullets. Czyli miałbym robota, który po prostu by strzelał? To jest całkiem spoko. Increase damage of the gun ball, increase damage of the gun ball, increase armor of the gun ball, increase armor of the gun ball. To najprawdopodobniej są te rzeczy, te tutaj będą w tych slotach, tak mi się wydaje przynajmniej. Mogę kupić. Dokładnie i sprawdzić, tak? Więc czemu nie? Tylko tak, chciałbym to sprzedać. I chciałbym to sprzedać, aby mieć lepsze wakumki. Tutaj te dwie, dwa za 250. Okej. No, zobaczymy, jak ten Armored Robot będzie działał, no. Warto spróbować. Lecimy do tego Mimbles. Okej, czyli mamy robota dookoła nas, który jeszcze sam strzela. No to jeżeli bym teraz się mógł w sumie... O kurde, tego dużo tutaj jest. Jeżeli bym tak teraz kupił takich 2, 3 jeszcze, to naprawdę bym miał jeden wielki Armagedon, którego nie da się, że jak powiem, przegrać. Chociaż ten level to tutaj jest naprawdę problematyczny, nawet z tym robocikiem, którego już nie mam. Wait. Jego da się zniszczyć? To trochę takie bezsensowne. Znaczy wiem, że on się pewnie mi odrespi. O Jezus Maria, o Jezus, o Jezu, moje życie. Pewnie mi się zrespi przy kolejnej próbie. No ale trochę takie bolesne, że mam sobie robota, który nagle znika. Ale tak czy siak, no muszę zmienić w końcu tego skilla na tego slow-mo. Tylko zanim to zrobię, to też trochę potrwa, bo muszę pierw level bić, potrzebujemy dużo tego expa już, tak patrzę potem, jak się mniej więcej leveluje to wszystkie postacie. Muszę wtedy też poświęcić jeden z pasywnych statystyk, które bym chciał mieć. No jest tutaj sporo. Powinienem mieć możliwość sprzedania tego skilla po prostu i tyle. I wydania sobie go na coś innego, to wtedy zmieniłbym na slow-mo, a następne po prostu punkty, o kurde, następne punkty na przykład by poszły mi, nie wiem, bazowy damage, coś w tym stylu, tak, i byłbym po prostu super zadowolony. Pyk. Okej, te smart rakiety niby są fajne, tak, ale często kręcą się dookoła przeciwników i ich nie trafiają, więc to jest problem z nimi. No ale też nie możemy mieć broni, która po prostu by niszczyła wszystko bez żadnego większego problemu, ponieważ byłoby to zbyt proste. No robocik w sumie taki mierny jest, ale trudno. Clone the Gun. Techno Summoner. Mam się go bać? Będzie dystansowy czy melee?
Okej. Okej, jest dystansowy po części, ale pewnie muszę się bać podjechania do niego. Okej, zamroziłem go. Ciach. Kurde, że on ma jeszcze pomocników, ale boss już jest pokonany, what? Taki prosty boss? Ja mogę tylko powtarzać, powtarzać cały czas w kółko, tak? Więc... No fajnie, ale co to robi? Clone Gun. A. Damage spory. Zobaczmy go. Ale na levelu, który zrobiłem. Wiem, że mam skill do rozdania. Spokojnie, spokojnie. Ja bym musiał sobie rozdać to i to zekwipować, bo slomo będzie najprawdopodobniej bardziej przydatne. Wejdę teraz do mapy. A, nie mogę bossu powtarzać. Dobra, dobra. Ale mogę powtarzać sobie levele, które powiedzmy... Okej, nie będzie ten level. Nie będzie po prostu ten level. Niby samonaprowadzające, czyli... Poczekajcie, tak? To samonaprowadza czy nie? Bo nie jestem w stanie tego określić. Chyba tak. Bo zabijcie mnie. Czyli wydaje mi się, że mogę zamienić Smart Rocketsy na to. Ma to jakiś sens, prawda? A, to tak, to tak. Smart Rocketsy wychodzą, czyli mam wtedy 6000 golda dla mnie. Tesla Coil. Fire rate by mi spadł. Damage wzrósł. Ewentualnie Gauss Rifle. Ma strasznie duży damage, ale pewnie strasznie wolne. Czyli ile mogę dostać? 3000 mogę sprzedać, czyli mogę mieć 11 000 golda. EMP Gun. Blaster, wychodzisz. EMP Gun, wchodzisz. Wiem, mógłbym sobie coś sprzedać i wziąć tego multiguna w sumie. I nie opłaca się tego multiguna brać, bo zobaczcie. Owszem, multigun widać, że jakby strzela z czterech miejsc. I ma damage taki, ale fire rate. No bo zostanę przy EMP. Jest, moja maszyna zrobiła się teraz taka gigantyczna, że nie wiem, jak będę to kontrolował, ale... A, lecimy dalej, lecimy dalej z tą wysepką, trzeba ją dokończyć, okej. O nie. EMP atakuje tylko i wyłącznie na blisko. Owszem, niszczy jak ta lala, ale... O dobra, wiecie co? Chciałem narzekać, chciałem narzekać, ale nie, to nie ma na co narzekać. Całkiem szybko strzela, wszystko niszczy. A ja pamiętajcie, mogę się bawić w upgrade tego wszystkiego. Robić ich więcej, mocniej, fajniej i tak dalej. Na pewno będę musiał teraz wydać na w końcu kuleczki, tak? Bo ja tych kuleczek w ogóle nie upgrade'uję, nie mam żadnego życia, armoru i tak dalej. A z tego, że mam taką broń, tak, taką broń, no to nie ma żadnej większej potrzeby, aby coś jeszcze tutaj się bawić z upgrade'em broni czy coś w tym stylu. Ewentualnie mógłbym się bawić jeszcze w te pasywne rzeczy, które można dodać do naszego orężu, czyli na przykład ten stateczek, czyli na przykład te zwiększenie movement speedu i tak dalej, i tak dalej.
Nie, 2,5 tysiąca potrzebuję przynajmniej. Dobra, lecimy do Advanced Gunners. Powinno być z nich strasznie dużo pieniędzy. Bo to będą chyba te, które dają po 10 expo. Nie, po 5 expo są ludzie. Okej, to jeszcze nie. To jeszcze, ale w sumie po 30 niektórzy. Uuu. To ja poproszę jakiś level, poproszę jakiś level. Ogólnie jak slow-mo działa? Slow-mo ich zatrzymuje, nie tyle co spowalnia, co zatrzymuje. A, no to powiem wam, że to jest zdecydowanie bardziej opłacalne, bo załóżmy ten boss, którym się tak trudziłem w pierwszym odcinku. W momencie, gdy miałby slow-mo, ja mógł kliknąć do slow-mo i uciec od niego. Coś, czego z tym boostem, czy jakkolwiek to nazwać, zrobić zbytnio nie mogłem, bo po prostu, no, często wpadałem w naszego przeciwnika. Więc cwaniak, dobry pomysł, żeby to zmienić. Okej, mamy tutaj Protectors. Ja chcę też tego bossa, chcę zrobić tego jeszcze bossa w tym odcinku, żeby zobaczyć, co on nam tam będzie mógł zaoferować. Ewentualnie też sprawdzić, jak ciężki ten przeciwnik może być. I patrząc po tym, jakie rzeczy oni nam po prostu dają, no to mówię, no tak jak powiedziałem, co może nam zaoferować, ponieważ może się okaże, że jeszcze lepsza broń jest w tych bossach, ewentualnie jakiś właśnie defensywny item, którego potrzebowałbym teraz strasznie, będzie w jego posiadaniu. Dawajcie, pyk, ciach, Jezus Maria, to jest za duży młyn już. Z tym clone gunem, który po prostu nawala wszędzie, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, szuka tych przeciwników i po prostu niszczy. Do tego jak ktoś na blisko podejdzie, dostaje tą falą EMP, która po prostu ich wyłącza z rozgrywki. Nie wydaje mi się, żeby nawet King Emperor, czy jak się nazywa ten w ogóle nasz przeciwnik, na pewno Emperor, tak, no ponieważ to jest Emperor's Revenge, więc byłoby to nienormalne, gdyby się nie nazywał Emperor. Coś czuję, że nawet on by zginął. Jedyny problem z Emperorem mógłby być taki, że on by mógł mnie szybko zniszczyć. Okej, mamy strasznie dużo pieniędzy, aż prawie 6-7 tysięcy, więc lecimy do shopu, wchodzimy w halsy. I mogę sobie kupić ziomka, który wygląda o tak. Bonus to Energy Guns. Jeżeli dobrze rozumiem, to jest... Ja używam Energy Gunsów, tak? Więc jeżeli to założę, to powinien być jeszcze większy damage, czyli bossy jeszcze bardziej będą dostawać w tyłek. Tylko teraz Damage of the Gunball. Pytanie. Czy to zwiększa się obojętnie jaki gun? Czyli no jak jest gun boostem, to jest gun gun. Czy chodzi tylko na przykład o to, że ta piłka bije więcej z mieczy, coś w tym stylu? No nie wiem, trudno mi to ocenić. Staff. Czy mógłbym sobie coś kupić ze staffu z tych rzeczy takich durnowatych, że tak powiem? Nie mogę. Chyba że ten small thruster mógłby być rzucony tutaj, ale to nie, nie chcę. Gdzie ja miałem lecieć? A, tutaj w lewo. W lewo do bossa. Tak więc zapraszamy, zapraszamy. Zapraszamy, ja tutaj naprawdę nie gryzę, nie gryzę, ja tylko i wyłącznie na was patrzę i dostajecie po dupie, tak jest, tak jest, nie ma to tamto, nawet mojego życia nie potraficie mi już stać, dawajcie, chwilę poczekam.
Ohohoho. Jesteście uroczy, jesteście uroczy, ale wasz damage z moim to jest nic. I naprawdę to jest troszeczkę smutne w tej grze, bo mamy wszędzie, jak padniemy, opcję cheats. Jak wejdziemy do sklepu, unlock everything. I myśleć o tym, to tak gra powinna wyglądać w momencie, kiedy kliknę właśnie to unlock everything. A nie, że ja już tutaj latam ze wszystkim i niszczę, jak chcę. Działa ten multigun działa, ale jego użyję dopiero w momencie, kiedy naprawdę Emperor na przykład będzie tego wymagał, albo ktokolwiek, bo ten EMP na przykład będzie za słaby, na przykład będzie, nie wiem, za bardzo, znaczy będę za blisko podchodził do przeciwników, będę stał w tyłek, coś w tym stylu. Okej, jeszcze chyba jeden level do zrobienia, tak? Advanced Energizers, zapraszam, zapraszam. Niszczymy się. Niszczymy, freezujemy, tak. Ja tylko do waszego bossa. Naprawdę, nie musicie go bronić. Wy popatrzcie sobie to, jak ja przelatuję przez wasze tereny, a wy zostaniecie oszczędzeni, tak? Czyli w sumie wy i wy, co powiedziałem. Ale w sensie wiecie, no ja sobie przyjdę, wy przeżyjecie. Wydaje mi się, że to taka sytuacja win-win. Nikt nie musi tutaj z was zginąć. No ale jak zwykle głupota rzeczy martwych. O, pomimo tego, że to są jakieś roboty, które powiedzmy po części żyją. Muszą walczyć, muszą walczyć za swojego oczywiście kochanego bossa, za swojego kochanego króla, a ja zaraz zginę! Co wam to, co mówiłem cały czas? Czy nie może gdzieś wypaść mi jakaś apteczka? Proszę? O, o! Tak więc, tak, ja bym przeszedł, wy byście mi zostawili, tak? Tak to miało lecieć, coś w tym stylu. Tylko okazało się, że jesteście lepsi. Czy ja w ogóle dostałem expa może? Może level wbiłem? Nie. Level też nie wchodzi. Czyli pomimo tego, że mogę wbić level w trakcie, to on mi go cofnie. Tak samo jak z pieniędzmi. Troszeczkę przykre, troszeczkę smutne, troszeczkę takie oszukańcze, że te statystyki tak spadają. No ale rozumiem, że ludzie wtedy by oszukiwali, na przykład poszli sobie na jeden level, cały czas go powtarzali w kółko i w kółko jakimś makro, taskerem, coś w tym stylu i by po prostu wbijali sobie level, a potem, że niby nie ma żadnego przeciwnika dla nich dobrego, nie wiem, mogłoby tak być. W każdym razie ja potrzebuję ten level, żeby zwiększyć sobie naszą wytrzymałość. Nie damage, zdecydowanie nie damage, ponieważ z nim jest tutaj już aż za dużo. No, każda fala niszczy każdego naszego przeciwnika na hita. Pyk, ciach, ten slow-mo, muszę tego wykorzystywać troszeczkę bardziej, żeby mieć pewność, że ja wszystko po prostu przeżyję, a nie, że nagle mi coś wybuchnie na twarzy. Tutaj freeze. O nie, znowu moje życie jest w takim opłakanym stanie. Tutaj troszeczkę się obroniłem.
Okej, mogę użyć Freeza, znaczy mojego slow-mo, okej, w slow-mo, na wypadek. Chociaż to był chyba ostatni przeciwnik. Nie, tu jest chyba ostatni przeciwnik. Nie, tu jest ostatni przeciwnik. Możecie skończyć? Dziękuję. 3261 golda plus skill do rozdania z bazowym życiem, czy z bazowym damage, armorem musiał sobie zwiększyć. Życie, co? Bo armor chyba zmniejsza damage, który dostajemy, ale życie no pozwala, że możemy go więcej przyjąć na klatę, więc robimy sobie tak. Weźmiemy sobie do halsów. Potrzebujemy tego cruisera. Bo to jest tylko energy bonus przy tym typie, tak? A to mamy armor. Dopiero teraz ogarnąłem, że ja sobie wziąłem, wiecie, patrz, tu jest guns bonus, tu jest damage bonus, critical armor, armor i tak dalej. Czyli ten gościu w teorii byłby lepszy niż to. Pod względem wytrzymałości. Więc ja potrzebuję cruisera za 15 tysięcy, to jest naprawdę spora sumka, ale Energy Lord. Energy Lord, ja ci pokażę, kto jest Energy Lordem. Patrz, masz slowa. Twoje życie, masz slowa znowu. Energy Lordem jesteś, tak? Nie powiedziałbym tego, nie powiedziałbym tego, ale dałeś nam broń, jaką jest Capacitor. I to daje nam Increase Energy Damage. Jeszcze większy damage od energii. Czy to nie jest już zbyt wiele? Nie jest. Po prostu nie jest. I teraz tak. To było tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. W następnym odcinku, powiem wam szczerze, bez żadnych owijeń w bawełnę, polecimy hardo na King Emperora. Nie wydaje mi się, żebym potrzebował zabijać tego. Nie wydaje mi się, żebym potrzebował jeszcze zrobić ten levelek, ten levelki tutaj. Tylko po prostu stricte zostaje nam wtedy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 leveli. I dopiero na King Emperorze dowiemy się, czy jestem w błędzie i na przykład powinienem się do czegoś cofnąć, czy jestem na tyle mocny, aby go wszystko zniszczyć. Przepraszam też od razu z góry, że uparłem się na to ustawienie, że nie chcę na przykład zabawić się w inne broni i tak dalej. Jednakże w tej części, nie oszukujmy się, gra nam daje mniej możliwości, combo, coś w tym stylu, w sensie są bronie mocne i słabe. Nie ma coś takiego na przykład, że jeżeli połączymy to z tym, to będzie właśnie coś mocniejszego, coś w tym stylu. To niszczy wszystko. To jest bronią z bossa, no. Cóż, tak najwyraźniej wygląda. W każdym razie to było na tyle. Łapki w górę, subskrypcje i komentarze z grami, które chcielibyście w przyszłości. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Siemanko, peace, yo!